Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie przy Szumileśnym Kompostowniku i w niekończącej się serii Moda na kompost. Zaczynamy troszkę intensywniejsze prace z kompostownikiem. Miałem dla Was na dzień dzisiejszy inny film przygotować, ale jeszcze się nie wyrobiłem. Mówię, trzeba zrobić jakąś zapchaj dziurę. A do tego tematu takiej zapchaj dziury no, ramówkowej najlepszy jest kompost, bo zlatują się tutaj przy tych tytułach kompost i tak dalej, kompostownik, zlatują się wszyscy dewianci kompostowi będący tutaj na kanale. Poziom zboczenia na temat robienia kompostowania, no, robienia kompostu na tym kanale jest niesamowicie wysoki, więc to jest dobry temat na zapchaj dziurę, tak? I niech będzie więcej odcinków, tam reklamy lecą, Grzegorz bije niesamowite pieniądze na tym i tak, i przy tym zostańmy. A tak na poważnie mamy okazję, żeby, ja mam okazję, żeby po raz kolejny namówić Was do kompostowania i kompostowania wszystkiego. Może jakieś ujęcia w tle pójdą z innego właśnie filmu, który też dla Was przygotowuję. Zaczynam bardzo intensywnie zapełniać kompostownik, no bo kończymy sezon, tak? Jesień się zaczęła i po prostu mamy już yy, coraz więcej materiału na kompost. Widzę, że bez sensu wziąłem sekator do tak grubego słonecznika. No ale trudno, jakoś tam sobie pogadamy i yy, uda mi się to pokroić na zrębkę, dzięki czemu trochę szybciej się będzie rozkładać. Moi drodzy, jesienią zwykle sprzątamy w ogrodach. Mamy bardzo dużo różnych materiałów na kompost. Część z Was boi się różne rzeczy kompostować, dlatego odsyłam Was do filmu, który już kiedyś robiłem, w którym to bardzo dużo jest omówionych materiałów takich no, do kompostowania teoretycznie, z którymi ludzie mają czasami problem z podjęciem decyzji, czy się nadaje, czy, czy lepiej zniszczyć, czy lepiej nie używać. E, oczywiście z moim subiektywnym zdaniem, czy można to kompostować, czy nie, to pod tym filmem zajrzyjcie sobie do linku. Tam w opisie zamieszczę Wam link do tamtego filmu. Tam jest mnóstwo materiałów omówionych, a większość pytań, które jeszcze widzowie do mnie mieli pod, pod tamtym filmem, tak, tak, tak naprawdę odpowiedź można sobie no, jakby wykreować samemu na podstawie innych materiałów omówionych na filmie. To znaczy ja omawiam liście tam, nie wiem, orzecha włoskiego, liście dębu czy coś takiego, a ktoś mnie później jeszcze pyta o liście akacji czy coś w tym stylu. No to adekwatnie, no jest to prawie taki sam materiał, więc można sobie wysnuć jakieś wnioski, to tam odsyłam. A dzisiaj chciałem Was zachęcić znów, żebyście e, zaczęli kompostować. Wszystko, co się da, najlepszy nawóz, można powiedzieć, ponieważ e, nawet moim zdaniem lepszy niż sam obornik. Obornik ja tutaj dodaję. Ten jest materiał troszeczkę taki pełniejszy niż, niż obornik. Nie można popalić roślin właściwie kompostem dobrze zrobionym. Zróżnicowany kompost pod względem materiałów jest po prostu moim zdaniem najlepszym podłożem do roślin, dlatego go, dlatego go robię. Czasami zaniedbuję, tak jak latem trochę mniej tutaj przychodzę i mniej cokolwiek robię, bo mam pracę w ogrodzie inną, ale jesień, szkoda tych wszystkich materiałów. Trochę jest takich, widzicie tu na słoneczniku, na przykład zeschłych liści albo chorych pomidorów. Ja to właśnie omawiam w tamtym filmie, do którego was odsyłam, że ja się tak tym wszystkim nie przejmuję, ponieważ i tak te zarodniki chorób są właściwie wszędzie, tak? Więc czy to w ziemi, czy na roślinach, czy one będą w kompoście, czy nie, to już różne mają ludzie do tego podejście, ale ja kompostuję właściwie wszystko. Jak widzicie, tutaj często na kompoście rośnie mi co tam chciało wyrosnąć. Często pomidory, one tu padły od zarazy. Słoneczniki rosną, wygryzione całe przez ptaki. Często w sezonie daję temu rosnąć, niech to sobie coś tam, coś tam rośnie, ale tak jak teraz już zaczynam mieć coraz więcej materiałów gdzieś tam z grządek, za chwilę pewnie ze szklarni będę tutaj wyrzucał, no to muszę też zrobić na nie miejsce. Tu na przykład wyrosła mi teraz cukinia, która już nie ma szans mi tu w ogóle urosnąć, więc wywalam ją całą i zbieram wszystko, co się da z ogrodu. Za chwilę będzie pełno liści, teraz jest dopiero trochę, można jeszcze poczekać i te liście zebrać sobie razem z koszeniem trawy, trochę tej trawy, materiałów azotowych, trochę tych liści. Razem to wszystko w kosiarce się ładnie pociacha na kawałki, przemiesza. Dorzucamy tutaj, wytwarza się temperatura, coraz częściej jakiś deszcz, więc nie brakuje też wilgoci i zaczyna kompost pracować, jak to się mówi, na gorąco, czyli wytwarza się w nim wysoka temperatura, rzędu nawet tam do siedemdziesięciu paru stopni może nawet podejść i mamy po prostu dużo intensywniejsze, szybsze robienie kompostu. Robię tutaj, jak widzicie, na kompoście porządki zawsze na jesień. I tak, tu mam gotowy kompost, na którym coś tam rośnie, więc to, co rośnie, po prostu sobie właśnie kroję, niszczę albo zbieram jakieś plony. Natomiast tutaj wszystkie, nawet te pomidory są zarażone ziemniaczaną zarazą, więc nie, nie mam ochoty tego jeść, bo to jest no, trujące po prostu dla nas. Więc wyrzucam, no nic z tego nie zebrałem, właściwie kiedyś garstkę tylko, ale coś tu sobie ta ziemia zawsze pracowała, trochę była przykryta roślinnością, tak nie schła i tak dalej. Teraz tę roślinność dalej dajemy do kompostownika, który był jeszcze do niedawna prawie że pusty, bo od wiosny jak wydobyłem kompost, to tutaj dorzucałem, co tam miałem, jakieś odpadki, jakieś chwasty, jakieś odpadki jedzeniowe z, z kuchni, ale tego było nie za wiele, więc nie mam tutaj jakiejś dużej ilości tego materiału na kompost. Teraz ubiło się to, dorzuciłem kolejne, oczywiście to też się ubije, bo to co teraz dorzucam, to wszystko są świeże takie azotowe materiały, ale też bardzo, no właśnie świeże, wodniste, więc to się wszystko poubija. To tutaj sobie robię porządek. To mam cztery w sumie komory kompostownika i tak. Tutaj dorzucałem do tej pory, już teraz przestanę dorzucać świeże materiały tu. Stąd tutaj i do pełna jeszcze jakieś chwasty, jakieś coś tam, co tam, co tam będzie, to, to się podorzuca. Tutaj opróżnię z tych takich, no właśnie, co, co tam porosły jakieś roślin. I wydobędę kompost. Przesieję sobie ten kompost, zostawię co grubsze materiały, zostawię tutaj i zaczniemy dorzucać kolejne chwasty, kolejne materiały z ogrodu. W tam następnej komorze też mam prawie że pusto, więc też jest do dorzucania. Troszkę można powiedzieć przez lato zaniedbałem ten kompostownik, miałem inne rzeczy na głowie, ale teraz mam, dzięki temu przynajmniej, <laughs> mam dużo miejsca na dorzucanie właśnie różnych, różnych materiałów i one się już w tym roku zaczną robić, zanim przyjdzie zima. To może nawet już będą w większości przerobione, jak dojdzie do kompostowania na gorąco. No i będą po prostu dłużej się kompostować, jeżeli tu dorzucimy świeże i właśnie ta temperatura się podniesie, potem możemy przerzucić, znowu coś jeszcze dodać, w zależności jak ten sezon tam będzie trwał. Na wiosnę będziemy już mieli znowu gotowy materiał do, do użycia. Ja staram się robić tak, żeby mieć i na wiosnę ten materiał, który dorzucam z jesieni, to żeby był na wiosnę gotowy i wtedy na wiosnę nawozić. I fajnie by było teraz mieć materiał na jesień, taki, który był zbierany latem. Ale latem to właściwie poza trawą niewiele mam, troszkę tam chwastów, ale w tym roku miałem ich niewiele. Na nowych grządkach w nowo urządzonej szklarni. Tak sobie tam zagospodarowałem, że nie było tych chwastów zbyt wiele, więc nie miałem też jakoś strasznie dużo materiału. Wypadałoby nawet kupować, gdzieś tam zamawiać jakieś zrębki, jakieś trociny, co tam się da, to czyścić w ogrodzie jakoś i po prostu dorzucać, żeby na jesień mieć właśnie gotowy kompost, tak jak gotowy jest tutaj, i wydobyć go, przesiać sobie, jeśli ktoś potrzebuje, jeśli nie, to taki użyć i po prostu sypać nowe, tak, teraz na jesień, żeby było do wiosny. To tak by mi się widziało na przyszłość, żeby te dwa razy w roku mieć ten kompost. Teraz to tak ze względu na to, że jestem zajęty nieraz różnymi sprawami, to nie zawsze mam chęć tutaj przychodzić. Jak w ogrodzie w sezonie się dużo pracuje, to i ten kompostownik jest taki, kurczę, problematyczny, że, że jeszcze dodatkowy obowiązek dochodzi, a na jesień to człowiek już zaczyna o nim tak myśleć jako po prostu takim śmietniku, do którego się sprząta um, śmieci z ogrodu, a to są właśnie różne chwasty, skoszona trawa przed zimą na przykład, jeszcze zebrane y, liście, jak ktoś, jak ktoś chce. Ja zwykle nie zbieram tej całej tej trawy i tych liści, bo miałbym za dużo tego materiału takiego azotowego, ale takiego miękkiego, paćkowatego, ale część zbieram. Nie mam tak dla równowagi aż tyle jakiejś zrębki, trocin i tego typu materiałów, żeby zrównoważyć ten, ten materiał brązowy i zielony, ten azotowy i węglowy, ale trochę zbieram, troszkę zawsze tutaj dorzucam, bo pamiętam, że robiłem próby i wystarczyło sam, same liście zebrać z taką resztką jakiejś trawy, no co tam się zgrabiło razem, i to samo potrafiło kompostować. Dzięki temu mamy za darmo nawóz, nie musimy wyrzucać tego do tych worków i płacić za, za wywóz. Do tego mamy jakąś tam zniżkę, co prawda dosyć taką zabawną. Jeżeli mamy kompostownik, to w niektórych gminach, nie wiem czy wszystkich w Polsce, czy nie, ale, ale u nas wiem, że jak tutaj już będziemy jakby mieszkać i te śmieci będziemy tutaj rozliczać, no to y, możemy tam od, jakąś mieć zniżkę na, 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 na poczet tego kompostownika za te odpady właśnie zielone, takie, których no u nas po prostu nie ma w ogóle, tak? Nikt nic z takiego, takich rzeczy nie, nie wyrzucamy. Dzisiaj tak na luzaka mówię wam tylko, że mam te cztery kom-, komory kompostownika. Uważam, że one są jak dla mnie takie minimum właściwie, żeby tutaj było wygodnie, bo można oczywiście w dwóch komorach robić i jakoś sobie dać z tym wszystkim radę, ale żeby było wygodnie tak przerzucać, że nie, że ciągle muszę przerzucać stąd tu, bo te muszę zwolnić, ale no po prostu mam jakąś wolną komorę, no to cztery komory kompostownika, które mają mniej więcej metr kwad-, metr sześcienny, no, e, pojemności, to u mnie są takie minimum. Chciałoby się nawet większe i w pewnym momencie to człowiek już myśli o tym, że jak ma duży ogród, to nawet by się przydało mieć takie z jednej strony otwarte komory, I mieć jakiś taki, nie wiem, muszę się rozejrzeć, ale to chyba nieopłacalne finansowo. Jakiś taki mini, mini ładowarkę, mini ciągniczek, czy coś takiego, który by można było podjechać i to na przykład podnieść i po prostu przerzucić, wiecie, tak, no nie ręcznie, tylko, tylko mechanicznie, no żeby to się robiło na dużo większą skalę, nie? I jak do takiego ogrodu, gdzie mamy tutaj kilkaset drzew i krzewów owocowych, do tego warzywnik, który już teraz tam ma ponad czterdzieści metrów kwadratowych samej powierzchni uprawnej, ale będzie się zapewne rozbudowywał, no to, no to wiecie, no przydałoby się po prostu mieć tego jeszcze więcej i szybciej to robić, troszeczkę tak mniej obciążająco. Jak tych prac jest bardzo dużo, to człowiek szuka jakichś rozwiązań, żeby nie robić wszystkiego ręcznie, bo po prostu pięknie mu dupsko w końcu i sam się skompostuje. Czekajcie, bo muszę tu nachylić ten girę. O. No i dobra, i mam tutaj, można powiedzieć, oczyszczoną komorę kompostownika. Tutaj nie wiem, co tu było, ale... A, już wiem, ale dobra, nieważne to jest. E, mam tutaj oczyszczoną komorę kompostownika. Trzeba go tylko przesiać. Co grubsze materiały zostawiam, żeby były taką, można powiedzieć, szczepionką z tymi wszystkimi bakteriami, grzybami, które tutaj już były, przerabiały poprzedni kompost i z resztką dżdżownic, ponieważ ich tu jest pewnie bardzo mało, one przechodzą do świeżego materiału. Ale tutaj zostawię resztkę, dorzucę od razu świeży materiał, co tam gdzieś znajdę, jakieś na grządkach, czy nawet tu gdzieś się przejdę, jakieś mam pokrzywy mi porosły, to wszystko z tym starym materiałem od razu świeże, jest wilgotno, robimy porządki w ogrodzie na jesień i warto z tym, tym kompostowaniem się zainteresować, zamiast właśnie, tak jak mówię, płacić za ten wywóz, bawić się w pakowanie w te worki, gdzie nam coś popęka przy takich łodygach i nam się wysypie, to lepiej gdzieś na uboczu założyć sobie taki mały kompostowniczek, czy to z czterech palet, czy ja będę myślał na przyszłość o, o jakimś bardziej odpornym, jakimś pewnie betonowym kompostowniku, ale takim, że postawię raz i po prostu będę w nim już tylko pracował, bo no to powoli po kilku tam latach no, zaczyna się powoli rozpadać, nie? I ceny tych palet też już poszły bardzo w górę, więc może nie zawsze się opłaca inwestować w, w takie rzeczy, może czasami lepiej zrobić coś teoretycznie mniej ekologicznie, jak by na to patrzeć, że, że, że to jest jakiś sztuczny materiał, ale przynajmniej to lata może przetrwać, więc myślę, że będę zmieniał ten kompostownik, jak tylko oczywiście się ogarnę z innymi pracami, ale bardzo przyjemnie jest tak na wiosnę, jak się potrzebuje jakiegoś nawozu, no to kurczę, przychodzi człowiek tutaj, tylko ja do warzyw ostatnio przesiewam, chociaż mi się nie za bardzo chce, ale przesiewam.
Do drzewek, do krzewów aż tak bardzo nie trzeba się starać, można użyć takiego kompostu, jak tutaj jest zrobiony, jeszcze z niektórymi nieprzerobionymi kawałkami, które gdzieś tam z drzew pospadały, czy, czy właśnie tutaj gdzieś coś rosło, jeszcze zostało. To już nie trzeba się przejmować, ważne, że większość jest zrobiona. On jest trochę przesuszony, ale teraz są bardzo dobre warunki właśnie, żeby zacząć, żebyście się, jak zaczniecie na przykład latem, też zachęcam w każdej chwili, ale latem jak się zacznie kompostować, to można się trochę zniechęcić, bo na przykład przyjdzie jakaś susza, a tej temperatury się nie wytworzy, że, że jest no, kompost na gorąco. Teraz właśnie od razu to widać, bo jest, powoli zaczyna się robić w niektóre dni trochę chłodniej, a w kompoście mamy więcej wilgoci, dużo świeżych materiałów i wytworzyć temperaturę jest bardzo łatwo. Dlatego zachęcam. I tyle sobie pogadałem w kolejnym dewianckim e, <clears throat> odcinku o kompostowaniu. Dobra, bo się nagadałem, więcej gadam niż robię. Idę do roboty. Do zobaczenia w komentarzach. Wszystkich zboczeńców kompostowych pozdrawiam. Mi się już zaczyna zboczenie też udzielać, bo już sobie przypomniałem, że porządki to już kompost i trzeba tutaj pogrzebać trochę. No i cóż, zapraszam do komentarzy, jakbyście chcieli się czegoś jeszcze dowiedzieć, to dajcie znać. No i tyle. Nasypałem sobie jakiegoś świństwa do kieszeni. Trudno. Do zobaczyska. Pa, pa.